Witajcie. Nazywam się Katarzyna Mikulska, jestem członkiem Wspólnoty Uwielbienia Głos Pana ze Skierniewic. Bardzo się cieszę, że będę mogła dzisiaj razem z Wami zagłębić się i zanurzyć w Słowo Boże. Tym bardziej dzisiaj, 9 stycznia, w tak niesamowitym i szczególnym dniu, ponieważ dzisiaj w Kościele katolickim obchodzimy święto Chrztu Pańskiego. I powiem Wam szczerze, że jest to takie dla mnie też bardzo wyjątkowy czas i wyjątkowa Ewangelia, ponieważ kilka lat temu bardzo mocno doświadczyłam działania Ducha Świętego w swoim życiu i do dziś pamiętam to, jak zstąpił na mnie z wysoka, jak zalał mnie swoją miłością, swoją obecnością. Jakby teraz, jak myślę o tym wszystkim, jakby ktoś chciał wygooglować albo przeczytać w którejś z książek charyzmatycznych, jak objawia się Duch Święty w ciele, to chyba miał wszystkie możliwe reakcje, jakie mogą mieć ciało. Od płaczu, po dreszcze, ugięte nogi, niektórzy mówią jak z waty, gorąco, poczucie takiego rozpalenia, piekące poliki, uszy czerwone i te sprawy. I jest to dla mnie dosyć ważne też o tyle, ponieważ pamiętam, że w tamtym czasie ja nie znałam jeszcze Pana Boga. Duch Święty bardzo spontanicznie przyszedł. Rzeczywiście to przyjście poprzedziła moja modlitwa i do tego dzisiaj chwilę też się zanurzymy. Pozwolicie, że zanim wprowadzę Was w szczegóły gdzieś swoich przemyśleń, przeczytamy sobie najpierw razem Ewangelię. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej, niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie.
Chyba nie muszę skupiać Waszej uwagi jakoś mocno na geście samego zanurzenia w wodzie, ponieważ do dziś Kościół katolicki praktykuje, że tak powiem, takie zanurzenie poprzez sakrament Chrztu Świętego i do dziś dnia małe dzieci przynoszone są do kościoła i wiemy już nawet i z teorii, z religii, że jest to taki czas, kiedy obmywani jesteśmy z grzechu pierworodnego, ale też przyzywana jest obecność Ducha Świętego, jesteśmy dołączani do Kościoła. I jakby tu chyba na tym mocno nie chciałabym się rozdrabniać, choć czytając ten fragment, ten 15 i 16 werset, słuchajcie, niesamowicie imponuje mi to, z jaką rozwagą, z jaką powagą, ale z jakim szacunkiem Jan wypowiada się o Jezusie, o Bogu, o Mesjaszu, a później sam go chrzci. Jaka niesamowita więź, relacja i wiedza o nim pozwalała Janowi tak swobodnie dalej trwać w swoim posłannictwie, bo wiemy, że jego głos wołający na pustyni został posłany do tego, by ogłaszać już Królestwo Niebieskie w tamtym czasie i poprzez chrzest obmywać z grzechu na znak właśnie obmycia z grzechu, dać wprowadzić się Bogu dalej w życie. I to jest takie niesamowite, że akurat w tamtym czasie była jakaś gromada ludzi przy rzece. Prawdopodobnie z tego, co tam czytamy też, no, Jan nie był sam w tej rzece. Zawsze kręciła się koło niego jakaś gromada ludzi. Także możemy się domyślać, że chrzest Jezusa był obserwowany przez ludzi. Prawdopodobnie możliwe, że większość z nich też już była po tym chrzcie. I to jest takie niesamowite, że my jako ludzie potrzebujemy czasami takiego namacalnego gestu, doświadczenia, który sprawi, że nasza wiara się uruchomi. Jeżeli z wiarą podejdziemy na przykład do takiego chrztu, może być tak, że już wtedy bardzo Bóg zadziała w naszym życiu. I to mnie właśnie tak też dotyka. Jak my ludzie, jako ludzie potrzebujemy nieraz właśnie namacalności takich gestów, takiego doświadczenia, które pozwoli nam wejść dalej. Ciężko nam patrzeć oczami wiary, wiarę będziemy budować przez całe swoje życie. I dlatego też Kościół wyszedł naprzeciw nam i naprzeciw tym potrzebom. Mamy sakramenty, z których korzystamy. I sami dobrze wiecie, że jest taki drugi sakrament, który uzupełnia sakrament Chrztu Świętego. Jest to sakrament bierzmowania, w którym wiemy z nauki Kościoła katolickiego, z katechizmu Kościoła katolickiego, że jest to sakrament uzupełniający i wprowadzający nas w dojrzałość chrześcijańską. I chyba większość z nas tak naprawdę nie ma świadomości tego, że w trakcie tego sakramentu my możemy przyjąć też namacalnie obecność Ducha Świętego, który może przyjść nawet z ogniem wtedy.
Praktyka stała się praktyką dla wielu, niestety, na niekorzyść, taką praktyką suchą dosyć. A jest jedna wskazówka, o której mówi nam tutaj dzisiejsza Ewangelia, co warto robić, co należy robić, aby w każdą formę gestu, tak jak na przykład nasze sakramenty, przyjąć w wierze i przyjąć w mocy Bożej. Mianowicie czytamy w Ewangelii, że kiedy cały lud przystępował do chrztu, cały lud, który tam był, Jezus także przyjął chrzest a gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego. Zobaczcie, często czytamy ten fragment i skupiamy się na tym, że Jan chrzcił, że Jezus wszedł do wody i zstąpił Duch Święty jakby gołębica. A rzadko skupiamy, koncentrujemy się chyba tak naprawdę na tych słowach, a gdy się modlił. Jezus dał nam konkretną wskazówkę, jak możemy z wiarą przyjmować sakramenty, jak możemy z wiarą przyjmować różne gesty. Może to być gest modlitwy wstawienniczej osoby, która będzie się za ciebie modlić. Może to być jakiś gest modlitwy nawet różańcowej. Coś, z czym możesz podejść z wiarą, dobrze, aby poprzedziła modlitwa. Czyli wejście w działanie, obecność Ducha Świętego poprzez jakikolwiek gest czysto ludzki, dobrze, aby był poprzedzony modlitwą i aby był wypełniony modlitwą, abyśmy trwali w modlitwie w trakcie przyjęcia jakiegokolwiek sakramentu, trwania w jakimś geście, w trakcie modlitwy wstawienniczej, podchodząc do księży, do kapłana, może do sakramentu pokuty i pojednania, to ona tak naprawdę modlitwa i rozmowa z Bogiem otwiera nas na moc i działanie. Wspomniałam Wam na początku, że dla mnie ten fragment jest bardzo ważny, ponieważ kilka lat temu sama doświadczyłam bardzo żywego, mocnego działania Ducha Świętego. I słuchajcie, w moim przypadku też było tak, że modlitwa poprzedziła wylanie Ducha Świętego. Ja musiałam mieć ten moment, w którym uklęknęłam chwilę i powiedziałam, akurat w moim przypadku były to słowa, że ja sobie nie radzę w swoim życiu, Panie Boże, przyjdź, bo ja już nie wiem, co mam robić. I tą prostą modlitwą oddałam Bogu kontrolę i On miał przestrzeń. On ma przestrzeń do działania i mógł objawić się w mocy. I powiem wam szczerze, że do dziś Mu za to dziękuję. Do dziś dziękuję Bogu za doświadczenie żywe obecności Ducha Świętego. Cały czas o Nim mówię. Myślę, że trzeba mówić o takich rzeczach. I mnie to fascynuje, bo pamiętam, że po tamtym wylaniu ja zaczęłam posługę w Kościele. Ja po tamtym wylaniu zaczęłam posługę we wspólnocie Głos Pana. Ja po tamtym wylaniu doświadczyłam takiej miłości, która zaczęła zmieniać całkowicie moje życie. I po kilku miesiącach do życia z Panem Bogiem dołączyła cała moja rodzina.
Doświadczenie żywej obecności Ducha Świętego przemienia życie. I pewnie już czytaliście nieraz, na kolejnych kartach Ewangelii, między innymi u świętego Łukasza, czytamy, że po tym, jak Jezus przyjął działanie Ducha Świętego, zaczął czynić znaki i cuda, zaczął wypełnić swoje posłannictwo, swoją misję, zaczął uzdrawiać, zaczął uwalniać i zaczął objawiać moc Boga Ojca Wszechmogącego. Zaczęło się przybliżać Królestwo Niebieskie na ziemi coraz mocniej, coraz bardziej. I my wszyscy jesteśmy też do tego powołani. O tym też nam mówi Słowo Boże. I co jest, słuchajcie, niesamowite, to też również w tym fragmencie to, że nie tylko chrzest w wodzie i niesamowite wylanie Ducha Świętego, ale również błogosławieństwo Boga Ojca Wszechmogącego i usłyszenie tego, że jesteś umiłowanym synem, umiłowaną córką, również poprzedza niesamowite działanie w mocy. Zobaczcie, jak ważny jest autorytet Ojca, błogosławieństwo Jego, usłyszenie tego w sercu, że jesteś ważny, że jesteś ważna, że jesteś potrzebny, że jesteś wybrana, że jesteś wybrany, że masz już wszystko to, co ci jest potrzebne. Wlewam w ciebie łaskę. Jestem z tobą i będę. Pomogę ci na wszystkich drogach. Jesteś ważny w moich oczach. Nie jesteś przypadkowa. Usłyszenie takich słów potrafi wprowadzić dzieci w przełomy duchowe, ale i w przełomy takie czysto ludzkie. Tutaj Bóg Ojciec wiedział, że po pierwsze chce pobłogosławić swojemu synowi, bo bardzo go kocha i czytamy o tym, że jest jego synem umiłowanym i w nim ma upodobanie. Ale zrobił to przy wszystkich. Zbudował autorytet Jezusa przy wszystkich osobach, które wtedy były chrzczone, przy wszystkich osobach, które wtedy były w rzece i obok rzeki nieopodal. Ten głos rozbrzmiewał tak, że usłyszeli o tym wszyscy. I wierzę, że każdego z nas dziś Bóg Ojciec Wszechmogący za taki sam sposób błogosławi Cię, błogosławił Jezusa. Chcę Ci powiedzieć, że jesteś Jego synem umiłowanym, chcę powiedzieć, że jesteś Jego córką umiłowaną i że w mocy Ducha Świętego pójdziesz dalej, bo jesteś wybrany, jesteś wybrana. On uzupełnia was mocą Ducha Świętego. I piękne rzeczy są przed nami, kochani. Niech ta Ewangelia przybliża was jeszcze bardziej do posłannictwa, do misji, do powołania, które Bóg dał ci na twoje życie. I ja wierzę, że przed tobą będą piękne rzeczy. I Ojcze, ja chcę się teraz też modlić o to, aby każda osoba, która obejrzy ze mną, przeczyta ze mną tą Ewangelię, ale obejrzy też to nagranie, aby szła w jeszcze większej mocy Ducha Świętego, aby mogła doświadczać tego, że Ty, Duchu Święty, jesteś z nim i chcesz rozpalać ich serca. I proszę Ciebie, Tato, abyś też przelał niesamowitą miłość w ich serca, tak aby na nowo poczuli, że są umiłowanymi córkami i synami, że są wybrani i nie są przypadkowi. I chcę to ogłaszać, Ojcze, na Twoją chwałę i cześć w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.